Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo, bardzo gorąco oraz serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kosmo News i dzisiaj mam dla was naprawdę fajne, słuchajcie, newsy, jak już zapewne widzieliście po tytule. Już za niecały ponad tydzień będziemy mieć zapowiedź najnowszego dodatku do The Sims cztery. Tak, to jest prawda, słuchajcie, też jestem zadowolony z tego powodu, ale przejdźmy dokładnie do tego, co i skąd to wiemy. I jak widzicie na ekranie, napisane mamy: przygotujcie się, Simomaniacy. Zwiastun nowego dodatku już dwudziestego października. Wejdź na kanał The Sims na YouTubie o ósmej rano czasu pacyficznego i zobacz, co cię czeka. Nowy dodatek już wkrótce. Także oficjalnie E A zapowiedziało nam najnowszy dodatek do The Sims cztery. Jest to już drugi dodatek w tym roku po życiu Eko. I miejmy nadzieję, że będzie to coś, na co w końcu, słuchajcie, czekaliśmy. Jak zapewne wiecie, kilka tygodni temu E A poinformowało, że samochody rozbudowane albo ulepszone niemowlęta, farmy i łóżka piętrowe nie będą częścią najnowszego pakietu. To było właśnie chyba już teraz, jak sobie myślę o tym, jakoś cztery tygodnie temu właśnie E A o tym informowało, więc mo- możemy się spodziewać, że to jakby w nowym pakiecie nie dojdzie. I to jest akurat smutne, bo to jest większość z tych rzeczy, które o które jakby właśnie prosiliśmy, więc tak jak mówię, tego nie będzie w najnowszym dodatku, możemy spodziewać się czegoś innego. No ale właśnie teraz możemy sobie, słuchajcie, zadać pytanie, czego tak naprawdę możemy się po tym nowym dodatku spodziewać i co dojdzie. I też chciałbym troszeczkę z wami pospekulować, bo wiecie, że ja lubię spekulacje i również was bym się chciał zapytać, co sądzicie wy, że dojdzie właśnie do The Sims cztery w najnowszym dodatku, którego zwiastun już dwudziestego, czyli w sumie za tydzień we wtorek dokładnie, to się pomyliłem, słuchajcie, bo te zdjęcie całe w, właśnie na ekranie startowym Simsów pojawiło się już wczoraj, czyli w poniedziałek właśnie, dlatego troszeczkę ponad tydzień, no ale w takim wypadku jest to we wtorek za tydzień, także już niedługo, o godzinie siedemnastej, z tego, jeżeli dobrze kojarzę, bo ósma godzina czasu pacyficznego, to wydaje mi się, że jest siedemnasta, ale w sumie jeszcze można to sprawdzić, żeby mieć pewność. Jep, dokładnie jest to godzina siedemnasta, także o godzinie siedemnastej za tydzień we wtorek wszyscy odpalamy sobie kanał The Sims na YouTubie i oglądamy najnowszy zwiastun najnowszego dodatku. No ale tak jak mówiłem, chciałbym przejść i chwilę porozmawiać z wami i pospekulować właśnie na temat tego, co w tym nowym dodatku nadejdzie, ponieważ mam kilka pomysłów na to, co by mogło nadejść, a też bym chciał poczytać sobie o tym, czego wy chcecie i jakby czego wy oczekujecie od Simsów teraz. Ja mam trzy pomysły, no i pierwszym pomysłem są to jednak te nieszczęsne farmy, o których już E A mówiło, że nie dojdą. Natomiast ja <laughs> nie wiem, słuchajcie, jakoś próbuję sobie zakrzywić rzeczywistość i nadal myślę, że jakby te farmy doszły, to byłoby coś to świetnego. No ale na razie Jakby wszystko wskazuje na to, że one nie dojdą, a w szczególności słowa E A, które zostały wypowiedziane miesiąc temu. Natomiast co ja bym widział w takich farmach, chciałbym wam mimo tego powiedzieć. Po pierwsze, e, chciałbym, żeby były tam zwierzęta hodowlane, czyli na przykład świnki, kury, krowy. Natomiast bardziej myślałbym, żeby one byłyby hodowla-, hodowane jakby w celu na przykład krowy mleka, kury jajek i tak dalej. Nie wiem, jakby to rozwiązano właśnie z świniami. Natomiast raczej nie widzę tego w ten sposób, że E A zrobiłoby jakieś zwierzęta na ubój, bo raczej to się kłóci z ich polityką, no i faktycznie myślę, że w grze P G dwanaście takie coś się nie powinno pojawić, także wydaje mi się, że tego by nie było. Chciałbym, żeby taki dodatek dodawał również konie. I co mi się przyśniło jeszcze, jak już wczoraj zobaczyłem tę informację właśnie o dodatku, to co mi się przyśniło dzisiaj, to jest to, że doszłoby nowe miasto, takie bardzo, bardzo duże, z takimi dużymi działkami, no bo jednak gdybyśmy mieli konie i właśnie te zwierzęta takie hodowlane, to mielibyśmy mieć, musielibyśmy mieć jakieś szopy również i takie rzeczy. Więc fajnie wyglądałoby to też, gdybyśmy mieli właśnie miasto z dużymi bardzo działkami, takimi pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czterdzieści na czterdzieści, sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery kratki. I też przyśniło mi się właśnie, że to miasto byłoby, miałoby otwarte dzielnice, czyli to byłaby taka nowość i właśnie fajnie by to miasto reklamowało nowy dodatek, że moglibyśmy po prostu bez ekranu ładowania przechodzić od jednego domu do drugiego domu, do swoich sąsiadów na inne parcele, czy na przykład na parcele, w którym konie, nie wiem, mogą sobie ćwiczyć, wiecie, jakieś skoki i tak dalej. Dlatego myślę, że jeżeli konie by doszły w takim pakiecie, to byłoby to coś naprawdę super. No ale tak jak mówię, E A zrezygnowało na razie z tego, znaczy nie wiemy, czy zrezygnowało, czy w ogóle myślą o tym, ale na razie potwierdzili, że taki coś do Simsów cztery nie dojdzie. Oczywiście jestem, no nie, nie oszukujmy się, bardzo zniesmaczony tym, że nadal nie dostaniemy to tego, co chcemy, ale być może dostaniemy coś innego, co będzie chociaż w połowie tak fajne jak to. I dlatego dochodzimy teraz do tematu numer dwa, który wydaje mi się, że mógłby być naprawdę fajny, jeżeli chodzi o Simsy cztery, czyli taki dodatek zimowy, zimowe wakacje, coś w tym stylu, jak w Simsach trzy mieliśmy właśnie rajską wyspę, tak, tylko bardziej właśnie rajską zimę teraz. To znaczy mielibyśmy jakieś takie piękne, górskie, europejskie miasto, gdzie byłoby dużo śniegu, gdzie moglibyśmy sobie uprawiać jakieś sporty zimowe, wiecie, na przykład jeździć na nartach, czy coś w tym stylu, moglibyśmy sobie zjeżdżać właśnie w tych górach, wiecie, pić w jakichś takich nowych, specjalnych restauracjach jakieś rozgrzewające simowe winko, to też by było dosyć fajne i fajnie by się właśnie współgrało jakby z miesiącem, bo najprawdopodobniej ten dodatek wyjdzie w listopadzie, więc fajnie by to się współgrało właśnie z takimi zimowymi wakacjami, jakimiś feriami, które w przyszłości nadejdą. To by było coś fajnego. Dodatkowo wydaje mi się, że fajne byłoby, gdyby w takim dodatku zostały dodane hotele i jakieś pensjonaty i nawet prowadzenie takiego hotelu i pensjonatu, co moglibyśmy nawet przenieść na jakieś inne miasta, czyli na przykład miasta właśnie do Sulani, czy gdzieś i tam byśmy mogli właśnie prowadzić swoje hotele, swój pensjonat, wynajmować pokoje ludziom i takie rzeczy robić, nawet połączyć to jakoś można by było wtedy z restauracjami, byłoby to naprawdę bardzo fajne, więc to jest też dodatek, który wydaje mi się mógł być serio ciekawy, moglibyśmy mieć jakieś łyżwy, naprawdę sportów zimowych jest co niemiara, jakiś snowboard i takie rzeczy, jakieś wywalanie się, jakieś nauczenie się tego, to by było bardzo, bardzo super, tylko jestem ciekawy, jakby to właśnie E A rozwiązało, ale to jest coś ciekawego, wiecie, jakieś chodzenie po, po lasach, wspinaczka jakaś górska, no to naprawdę mogło być, co, by być coś, co byłoby, byłoby naprawdę ciekawe, dużo fajnych nowych obiektów mogłoby dojść i jakiś fajny prac, na przykład jakiś ochroniarz, naprawdę pomysłów jest dużo, także to jest mój pomysł numer dwa, który, słuchajcie, według mnie fajnie by się wpasował w klimat dodatku. No i pomysł numer trzy to jest to, na co nadal czekam, jest to pokoleniowy dodatek. E A mówiło, że nie da ulepszonych niemowląt w naj-, najbliższej przyszłości i jakby ulepszone niemowlęta nie są tego najnowszego dodatku priorytetem, ani po prostu się w nim nie pojawią, natomiast nie mówiło nic o rozgrywce pokoleniowej i na przykład takie rzeczy jak wózki, wieczory panieńskie, wieczory kawalerskie, imprezy jakieś takie dla nastolatków. W ogóle bardzo bym chciał, żeby też pojawiła się nowa grupa wiekowa, czyli tak, taka przed preteen, taki właśnie przednastolatek, czyli taka osoba pomiędzy dzieckiem a nastolatkiem, gdzie byłaby ona troszeczkę niższa od nastolatka, troszeczkę wyższa od dziecka. Myślę, że to by było fajne, bo bardzo duży przeskok jest pomiędzy dzieckiem a nastolatkiem, więc gdyby taka grupa wiekowa pojawiła się właśnie w Simsach, to byłoby coś fajnego, także na to też bym liczył w takim dodatku. Wiecie, byłoby jeszcze jakieś takie bolesne dorastanie, o co pytano nas zresztą w kwietniowej ankiecie społeczności The Sims, więc Simowie mieliby jakieś kaprysy, jakieś takie, znaczy już mamy podobne rzeczy w byciu rodzicem, ale myślę, że można by to było fajniej jeszcze bardziej zobrazować i fajniej więcej z tego wyciągnąć. Moglibyśmy mieć kryzys wieku średniego u Simów, jakieś takie zachcianki typu rozwieść się z tą osobą, kupić jakiś drugi samochód, wydać coś pieniądze, takie rzeczy. No i właśnie wózki, tak jak mówiłem, dla toddlerów. I to by fajnie oczywiście łączyło się z wyciągnięciem niemowląt z kołyski, no ale jeżeli tego być może nie da się zrobić jeszcze teraz, to i tak myślę, że taki dodatek by na spokojnie zdał fajny egzamin. Także tak to wygląda. To są trzy rzeczy, które bym bardzo, bardzo chciał do Simsów cztery, a czego bym nie chciał do Simsów cztery w tym momencie, to na pewno nie chcę żadnego dodatku o przyszłości, bo na razie musimy chyba jeszcze naprawić to, co się dzieje w Simsach i jakby dodać więcej do tego, co dzieje się w Simsach w teraźniejszości, jakby w rozgrywce rodzinnej, rozgrywce pomiędzy Simami, bo nadal nie mamy tej głębi, więc żadnego takiego skoku w przyszłość, czegoś na styl właśnie skoku w przyszłość, który pojawił się w The Sims trzy, jeszcze bym nie chciał. Wydaje mi się, że na takie coś będzie czas troszeczkę później, kiedy już takie wszystkie dodatki, które są potrzebne, się pojawią. Dodatkowo nie chciałbym, żeby pojawiło się też, żeby pojawił się jakiś dodatek z postaciami nadnaturalnymi, no bo nie fajnie by to wyglądało, wiecie, mamy już wilkołaki, e, fu, sorry, wilkołaków właśnie nie mamy. Mamy już wampiry, mamy już kosmitów i mamy już właśnie czarodziejów i co nagle dodadzą wilkołaków, wróżki i, i, i jakieś zombie w tym dodatku, jakim, takim na styl nie z tego świata. No nie do końca mi się to widzi, nie do końca bym to chciał, tak jak mówiłem, jeszcze pozostało na razie na ziemi, <laughs> tak mi się wydaje, i robił rzeczy przyziemne bardziej, niż odbiegał tak daleko od realizmu, ale to dlatego, że po prostu jestem freakiem, jeżeli chodzi o realizm w Simsach i bardzo to lubię. No i to są chyba takie dwa dodatki, których bym bardzo nie chciał. Nie chciałem też, niektórzy właśnie mówili, że mogłoby się pojawić coś związanego właśnie z Halloween, ale to nie jest do końca coś, co dla mnie by zdało egzamin, no bo to też było jakieś takie, wydaje mi się, dziwnie wykonane, więc nie. A na przykład chodzenie po domach i, i pukanie ludziom do drzwi z okazji Halloween można również dodać w pokoleniowym dodatku, zresztą tak jak było to zrobione w Simsach trzy wcześniej. Także jeżeli chodzi o moje pomysły na najnowsze dodatki, to jest, na najnowszy dodatek to jest właśnie to, co wam teraz powiedziałem. Jestem ciekawy, jakie wy macie pomysły, co wy byście chcieli, żeby zostało dodane do The Sims cztery już bardzo, bardzo niedługo, bo spekuluję, że właśnie premiera tego dodatku pojawi, będzie oscylowała w okolicach końcówki albo połowy listopada, coś w tym stylu, tak mi się wydaje, że to będzie właśnie ten termin, także już naprawdę bardzo niedługo, myślę, że szybko minie do tego czasu, także dajcie mi znać, co wy sądzicie, co wy byście chcieli, żeby doszło właśnie do The Sims cztery, może będziecie mieć jakieś ciekawsze pomysły niż ja i być może uda się wam zgadnąć, albo mi co dojdzie, nie wiem, słuchajcie, zobaczymy. Także dziękuję wam wszystkim bardzo, bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał i widzimy się w kolejnym odcinku już pewnie niedługo, także do następnego, moi kochani, widzimy się za kilka dni i pa pa!